A co pan naj... No, zgłaszają się tam. A co pan e, najbardziej lubi robić? No ja najbardziej lubię palić, gwałcić, no i jeszcze gwałcić. Powiedział pan dwa razy gwałcić. Tak, bo ja bardzo lubię gwałcić. I koniec.
No Jezus. Słuchaj, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Lecimy dalej pytania. Jest...
A propos wikingów.
Ojej.
Ja pierdolę. What the fuck?
Byłam. Tasta tu.
Alko.
Halo.
Halo, siemano.
Witam, o co chodzi?
Eee, ty jesteś Kali?
Nie.
Halo.
Halo.
Albo niepewność i panika na drodze. No i egzaminator zaczyna się bać. Ich obowiązkiem jest reagować na ostatnią chwilę, żeby nie było niepotrzebnych nieodwołań. Odwołań. No to jeśli on musi reagować na ostatnią chwilę, to jak on wchodzi do...
Kurwa się przestraszyłem, ty.
Właśnie, kurwa, do kogoś takiego.
Ja pierdolę, myślałem, że chcesz mi zahamować, nie trafiłeś w ten.
No, właśnie, no. I jak on wchodzi do kogoś takiego, to kurwa zgasło, wiesz, wyciera.
sześć razy sześć, no to to mamy tak. Raz, dwa, to mamy dwadzieścia i cztery palce mamy zwinięte. O, może tak widać. I tu cztery, nie? Może tak bardziej. To mamy cztery razy cztery.
Lepiej nie wstawaj.
Ty wiesz, co się dzieje?
Siema, ty kurwa przypadkiem już w kosmos nie lecisz jutro?
A co jutro się dzieje?
<laughs> No kurwa, Elon Musk się odpisał na tweeta.
Przestań.
Nie wiesz o tym jeszcze? Ja o tym wiem?
Jaki Elon Musk mi
No przysięgam, Elon Musk się odpisał na tweeta.
Kurwa.
Wstawiłeś tą premier Australii chyba, czy gdzieś tam?
I Finlandii,
Finlandii, a on odpisał ci she seems cool.
Co ty pierdolisz?
No tylko pamię pa pamiętaj, że jesteś na streamie, zobacz se.
Czekaj.
Sześć minut temu.
Sześć minut temu.
Witam Shotgun, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dobra, idź, no nie gap się na mnie.
Weź.
Weź się odwal. O, przestań.
No. Więc.
A witam w biurze szeryfa, kłaniam się. To nie był, to nie był czat.
Zastawa będzie?
Nie, nie. Wątpię. Będzie.
Będzie, będzie. Kurwa i chuj. I chuj.
Aha.
Zastawa śnieżarką.
Aha.
Porobiłeś, porobiłeś, jedziemy.
Jest dobrze.
Aha. To ku...
Naprawdę.
Potem Natalka, wyciągaj mi to! Bierz pęsetę i mi wyciągaj.
Witam panie Michale, czy były już oferty z Anonymo? Fajnie byłoby cię widzieć na polskiej scenie. Nie było. Co do składu Anonymo, to wydaje mi się, że jest wystarczająco dobry i nie potrzebowałby mnie, jeżeli ten projekt by... Yy... No, jak, jakby powiedzieć o Anonymo? No, graczy mają najlepszych, mi się wydaje, dostępnych takich w Polsce, którzy nie mają kontraktów zagranicznych i tak dalej. Tak mi się wydaje, że skład na papierze jest przemocny. Tym bardziej teraz, jak przyszedł jeszcze Ralen ze Snatchim, których uważam za bardzo dobrych graczy.
osiemset szesnaście ludzi tylko szuka meczu.
I coś tam nie działa, więc jeżeli oni by dodali gracza, nie wiem, no powiedzmy, że, że dołączyłbym do drużyny, no to jeżeli ona nie działa teraz i ten core drużyny nie działa prawidłowo, no bo przynajmniej ja tego nie wiem, tak mogę twierdzić po wynikach, no to, to za dużo by to nie zmieniło, nie? Tak mi się wydaje.
Mam do ciebie mówić plecami?
O nie, odwróć się, odwróć się.
Co? Co się śmie... Nie, no nie mogę z ciebie. Śmiałaś się z pana z Afro Afroamerykanina? Jesteś nieznośna dzisiaj.
Jebaj czarnoksiężników.
Weź się ogarnij.
No mówię o czarnoksiężnikach.
Nie, już, już więcej takich rzeczy nie mów. Przepraszam, że
Siema.
Przy arcade'zie autostrada wypierdol...
Poczekaj, co? Dlaczego on do mnie cały czas dzwoni? Jadę tam.
W mapach wynik jeden do jednego. Jakie są po pierwsze twoje predykcje? No i kogo tutaj uważasz za faworyta na mapie The Mirage, która ma być tą mapą decydującą?
Dzień dobry, cześć. No nie mogę inaczej powiedzieć, no mamy Pago w jednej z drużyn, więc wiadomo, że stawiam na drużynę przeciwną. Knut, no dziadu, szanse marne, widzieliśmy po drugiej mapie, co pokazał. Tam chyba dwa ukąszenia miał, tak? Dwa czy trzy udało mu się zdobyć, no niewiele więcej, Ale no...
Coś tego.
Co prawda Fines może go wykierować, ale no trzymam kciuki mocno, żeby dał radę, ale no ciężka, ciężka sprawa. A jeżeli chodzi po stronie Saja, mamy Saja, Tygrysa z Fordonu, więc no gość sam wygrywa mecz.
To...
Widzieliśmy teraz na drugiej mapie, gość piętnaście zero wystrzelił, więc no nie, po, nie do powstrzymania gość.
No dobrze, czyli jaki wynik tego Miraża obstawiasz?
szesnaście do dziewięciu.
szesnaście do dziewięciu, no i tutaj czyżby miał być finał Saju kontra Izak. Maćku, to teraz może pytanie, jeżeli chodzi o...
Ten w ogóle tu spierdolił. Nie ży... Jak? Żyłem!
Pozdrawiam niniejszym Morisa oraz Klub R.
Morisa.
Bardzo, bardzo nisko pozdrawiam i zaczynam smażyć.
E... Miło...
Ma. A weź, ty by ci się nie wleciał, proszę cię. Już?
What the actual fuck?
Knightowi. Teraz Max Vita, Ice Wave, kurwa, znowu podaję moby, więc się, jak to napisałeś, flexuję. O, poflexowałem się, ale jest na Paladynie. Teraz walę kulę w Crawlera i jak Knight zejdzie, to mogę zejść, bo już agro jest złapane na rycerzu. Specjalnie staję tutaj, aby moby, które są z północy poza ekranem, których nie widzicie, złapały na mnie target. Niestety teraz mnie strapowały, ale to nie jest problem, bo zaraz klątwa zniknie jednego z tych potworów, tylko nie wiem kiedy. Jeszcze nie.
No,
Ty, miałem jeszcze więcej tych potworów. O! O!
O Boże, wyjdź. Wyjdź.
<laughs>
Wyjdź.
Dobre! Dobre, co? Dobra, idę sobie kupić blesika. No, za dużo by tłumaczyć, nie?
Bardziej. Weź pojedź na wielbłądzie. Na, na tym, na Polaku pojedź. Czekaj. Już ci włączę.
Włączyć Sandrę.
Co?